Philip K. Dick. Blade Runner. Czy androidy marzą o elektrycznych owcach? Ricka Deckarda obudził przyjemny, delikatny impuls elektryczny automatycznego budzika wysłany przez stojący przy łóżku programator nastroju. Zdziwiony, zawsze go dziwiło, że raptem wcale nie chce mu się spać, wstał z łóżka ubrany w wielobarwną piżamę i przeciągnął się. Jego żona Iran, leżąca w swoim łóżku, otworzyła szare, niewesołe oczy. Mrugnęła, jęknęła cicho.
Ricka Deckarda obudził przyjemny, delikatny impuls elektryczny automatycznego budzika wysłany przez stojący przy łóżku programator nastroju. Zdziwiony. Zawsze go dziwiło, że wcale nie chce mu się raptem spać. Wstał z łóżka, ubrany w wielobarwną piżamę i przeciągnął się. Jego żona Iran, leżąca w swoim łóżku, otworzyła szare, niewesołe oczy, mrugnęła, jęknęła cicho i znowu zamknęła powieki. Czuł się życzliwie usposobiony do całego świata. Jego programator ustawiony był na D. Poklepał jej nagie, nieopalone ramię.